O, jest.
Halo, halo.
Halo, halo. Halo, halo.
Co się stało się?
Internet wyjebało, bo pewien ktoś postanowił coś zrobić. Coś zrobić.
To znaczy?
Nie wiem, nie chcę wiedzieć, kurwa, nie chcę się wkurwiać. Co dopiero.
Nie wiem, robimy wszystkie zadania poboczne, czy nie?
Ech, oczywiście, że tak. Jezu, jak to szybciej wczytuję, kurwa, z tej gry. O, jest.
Alberto musi zobaczyć, że ogarniam.
Gdzie ty jesteś? Tu.
Za tobą.
Faktycznie. Dzień dobry. Gdzie idziemy?
Dzień dobry.
Gdzie idziemy?
No ty wybieraj drogę. Tu mamy jakieś questa.
A, mam, dobra, ten będzie dobry.
Coś się stało?
Hej, ty jesteś ten pielgrzym, którego chcieli... O stary. Nasze kozy.
Ej!
Co?
Aha, bo tylko mogę sugerować wybór.
Więc co stanowi problem w tym wynalazku?
Potrzebuję kilku części elektrycznych. Wyciągnę z nich oporniki i inne przydatne rzeczy. Brakuje mi kilku części. Trudno je znaleźć. Obawiam się, że nie zdążę na czas. Może byś mi pomógł? Jeśli je dla mnie znajdziesz, dam ci któryś z moich wypasionych wynalazków.
Oby nic związanego z kozami.
Nie no, coś ciekawszego.
O czemu by nie? Co ja chcę być jak Garrincha.
O ile wiem, można je znaleźć w dwóch miejscach. Jedno to
To wszystko się strymuje, wszystko się strymuje.
<laughs> Dobra, idziemy szukać kus.
No.
Prowadź.
Ja? Gdzie te kurwa kozy są? Apa. Nie, to jest zadanie z Hakonem. Gdzie jest ta koza?
Poczekaj.
Legenda.
No już mam.
Zleceniodawca. Gdzie go masz?
Za mną.
Biegnę.
No, Jezu.
Upośledzony parkour mi to się włączył.
Tak.
<laughs> I zjebał się z dachu, kurwa. <laughs> Patrz na... O kurwa! Patrz na mnie i potem się prawie spierdoliłem z dachu też. Gdzie dalej? Aldusia słyszę.
Już się zjebałem.
Właśnie, parkurowiec jest.
No i teraz jest problem.
Czemu? Co jest? Ja nie wiem, gdzie mam iść, to jest ten problem. A, rozumiem twój problem.
Musi... Musimy przejść przez ten plac.
Gdzie ty kurwa pobiegłeś?
Omijam ten plac. No to co to ma być?
Fuck. Wiedziałem, nie?
Czemu mi się kojarzy, że Hakon cię zdradzi?
<laughs> Nie mam pojęcia. Właśnie, parkurowiec jest. Czekaj, jak to się tam... Kurwa, jak ty to zrobiłeś?
Co?
A, okej. Okay. Już! Co? Co mi tu machasz?
Tylko ja nie wiem, czy to nie jest zadanie z Hakonem.
Kurwa.
Tak, to będzie chyba to z Hakonem.
Poszukaj części na obszarze patrolowanym przez wojsko, zaraz ci powiem.
Nie, to to.
Zadanie poboczne. To jest dobre zadanie. Kurwa, czemu ja sobie nogi łamię? Możemy tu być? Trochę dużo tych zombiaków tam na dole.
Jakby to zrobić?
Słuchaj, Marian, mam pomysła. Daj mi ugotować. Jak to się robi? Nieważne, jak nie ugotuję.
Pa.
A. A kurwa, nie wiem, trochę ich tu jest. A. To co, ryzyk fizyk? Nie, to nie jest dobry pomysł. O kurwa. O kurwa. Tam ci nie radzę iść. Wiesz, wydaje mi się, że cię zauważyli. A może jednak nie. Dobra, słuchaj, mam pomysł.
Wiesz, jak to zrobić?
Mam pomysł. Nie idź tam, tam jest kwas. <laughs> Będę ci też żarcicie. Kurwa, no, no właśnie ten problem, że nie wiem, jak to zrobić.
Ale oni nas nie widzą jeszcze. A nie, widzą nas. Patrzą się na nas. No nie, no chyba nie będziemy się z nim napierdalać, za dużo ich jest. A wiesz co? O kurwa, o!
Ten tam pluje.
Flujek, flujek, kurwa. O fuck, biegnie tu! To jaki silny jest! Skok!
Lepiej sobie odpuść.
Pierdalaj. Kurwa, wskoczył tu.
Lepiej mnie nie wkurwiać.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
<laughs> Zombie go jebno widziałeś?
Mhm.
Odwal się, zanim przetrącę ci gnaty.
Ja się go spróbuję rzucić. <laughs> Pierdalaj!
No i mamy problem.
Nie, nie wiedziałem, że to zadziała, nie? Zajebałem polityk ochroniarzy. No ci powiem, że nie jest za kolorowo. Ale trzeba tam iść, niestety.
O kurwa. O, o.
O kurwa, teraz są tu. <laughs> O pa! Zjadły cię, kurwa. Żyjesz?
Nie, upadek śmiertelny. I powiedz, że ja teraz będę biegł przez całą kurwa tą. A nie, mogę, możesz mnie steleportować do siebie.
O! A jak?
Tam jest, że teleportuj gracza.
Teleportuj się. Igar. A nie wiem jak się robi.
No poczekaj, muszę stąd wyjść. Mapa. Gdzie ty tu jesteś? Tu.
Menu współpracy. Nie mogę się teleportować do ciebie. No to nic.
Jak kurwa nie możesz? To gdzie ty jesteś?
W mieście.
O kurwa. Zauważyłem. Ale... To nie wiem.
W ogóle cię na mapie nie widzę, nie?
Ja cię widzę, masz takie A i B na mapie. Ja jestem B, no.
No, B. To biegnę do ciebie. Chwilę to zajmie.
Skok wiary! Ale zombiaków jest za dużo tutaj.
No ty...
Fuck, o fuck, o fuck. A zasadzka, skurwysynu. Uciekaj, uciekać. Uciekaj!
Ja?
Nie, ja. O kurwa. Pierdalaj. Już! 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 Ale frajer. Nie próbuj skakać tutaj, bo ci pierdolę. O kurwa! Jeszcze ktoś? Dawaj. Frajer. O kurwa. Pierdalaj. Czemu te zombie w ogóle się nie palą?
Czemu jeszcze w ścianie zbugowałem, ty mi lepiej powiedz.
O kurwa. Bierz to, bierz to. Mam jedno. A! Przesuń się, skurwysyn! Skacz do góry, idioto!
<coughs> Nie. <coughs> Nie wytrzymam z nim. Nie próbuj tu wchodzić. Jest za dużo, Mateusz, pomocy.
Idę się z nimi napierdalać.
Już! Chodźcie tu, kurwa. Kurwidołki jebane. A nie umiecie tu przejść, co? Oto skurwysyn. Już! Wykręcenie karku. O kurwa! Troszkę was się to zabrało. A w sumie to lepiej dla mnie. Teraz mam okazję! Spierdalaj. Dobra. Eh.
Dobra, to musimy iść w inne miejsce teraz, bo zdo zdobyłeś tamto.
Wiesz, jak ja dobry jestem w tą grę. O kurwa. Skok wiary. Na lampę. Jeszcze raz. Udało się. Dobra, gdzie teraz? Jezus Maria, jakie to jest chore.
To nie jest takie proste.
Dobra, mam te same zadanie, to jest.
No ja wiem, biegnę do niego.
Zaznaczyłem sobie to zadanie. A. A, jeszcze szybciej.
O, się spierdoliłem.
Kurwa, jak ja parkurowiec jestem. No i chuj, sobie nogi połamałem. A, myślę, że mogę to przebiec. Jak ci idzie?
Idę tam.
A ja też.
Ja ci powiem, że już jestem bardzo blisko.
Ja zbierałem rzeczy po drodze, więc... Kurwa, gdzie ja jestem?
Nie pierdol. To nie był dobry pomysł.
Połamałem się.
O. Znajdujesz się w ciemnej strefie. Wróć tutaj nocą, kiedy zarażeni wyjdą na ulicę. Aha, czy nie możemy tu iść do tej misji, bo nie ma nocy. Fajnie wiedzieć. A i dalej. <coughs> Przyszedłeś. Świetnie. Nie możemy tu rozpocząć misji, nie?
Co nie mogę rozpocząć misji? Ja tam ich wszystkich wytłukę.
A to dajesz. Wytłucz ich. Gdzie jest ta misja? Tu. <laughs> Ale się parkurowiec. Tutaj jesteśmy. Wydaje mi się, że nas widzą. Nie no, wydaje mi się.
Nie wiem. Zrobiłem e, ten... Taktyczny spierdolka.
A, mnie zostawiłeś, tak?
No jestem na górze. Widzę, gdzie jest ta misja.
A, ty ich za... Zajmij, a ja to... Kurwa, Grubson. Pieniądze.
Plecy masz!
Pieniądze piechotą nie chodzą, trzeba zbierać. Co to za żygu żygu? Dać pieniądze, skurwysyny. Skurwysyn.
Jak do mnie? Jeszcze chcesz? Masz. A chyba serio trzeba nocą wejść. Co to jest za zwyrol? <laughs> Fajnie się z nim bawić, widzę. <laughs> Też chcę, też chcę. Aj, pieniądze. Idę do pistoletu. No i co, będziemy tu stali aż do nocy? Ja ty zniknąłem.
No nie wiem, to co robimy.
Ja ty znik...
Tam u góry.
Gdzie?
Na samochodzie.
A. Jaka teleportacja? Która jest godzina w tej grze? Jest tu napisane. szesnasta pięćdziesiąt dopiero. Jeszcze musimy czekać kurwa praktycznie do północy. <clears throat> O, tu można iść.
Oznacz.
Jakbym mógł, to chętnie, ale nie mogę.
To gdzie można iść?
Widzisz taką niebieską albo fioletową skrzynkę? Mistrz gry rozłączył się, odwróci do swojej gry. O chuj tu chodzi! Wyszedłeś?
Nie. Jak ja mogę do ciebie dołączyć?
Ja do ciebie już dołączę.
A już wiem.
Za późno, dołączyłem do ciebie. Jestem. Dobra, jeszcze raz. Nie mogę ci tego zna... O, jest! Zaznaczyłem? Widzisz to?
Ten wiatrak chcesz iść?
Nie na wiatrak. O kurwa. Towarz towarzyszu za mną. A
Nie widzę cię.
jak mnie nie widzisz? O, jebło mnie coś prądem.
Nie macie na mapie, nie macie lobby.
Jak mnie kurwa w lobby nie ma.
Nie, no jesteś.
Co mnie skamujesz?
Takie niebieskie gówno widzę, pięćdziesiąt metrów w dół.
No właśnie to jest to. To jest ten mroczny zaułek, tak?
No.
No to właśnie tam chciałem iść.
Tylko tu musimy się... Dobra, jestem tu. Ale tu jest rozruba.
Gdzie? Jak ty tam wlazłeś? Jak ty tam wlazłeś? Mateo.
Ty przechodź, przeszedłem.
No to kurwa, daj. Aha. Żegnaj. Miło było.
Ale mi zajebał coś. Oła.
A tutaj.
Nie żyję.
A możemy tylko sześć minut siedzieć.
Co, sześć minut, gdzie?
No w tej strefie. W tej strefie. Albo tu jakieś ziomki stoją.
No i mnie zajebali.
A mnie wyjebali. Wyjebali. Ty przetportowałem się do tego, do...
Do Hakona.
Tak. No trudno, rozmawiaj. <laughs>
<laughs>
Hej, wspinasz się lepiej niż taka jedna panna, którą znałem. <laughs> To była laska. Chciała się
Ja cię przeteleportowałem do Hakona.
w mieście, wieżowiec V L C.
A, co za łeb. A ja zostałem gdzieś tam w środku.
Była jedną z twoich znajomych?
Prawie. Była za ostra, nawet na mój gust.
Co z tym przejściem do centrum?
Racja, patrz, z tego dachu dobrze widać gniazdko stróżów.
Gniazdko stróżów, tak, tak. Co dalej? Nie no, stróżowie prawa rządzą miastem.
S P C rządzą miastem?
Po to im te mundury i stopnie. Tatuują je sobie. Są pierdolnięci na punkcie hierarchii. Ale miastem nie rządzą.
Jak słup.
Przynajmniej nie całym.
Jak su?
Przyprowadziłeś mnie tu, żeby pooglądać S P ków?
Especy to twoja przepustka do centrum. Można się tam dostać tylko przez tunele metra. Wejdę do środka. Przejdziemy nią razem do centrum.
Nie możemy po prostu poprosić.
Czym jesteśmy w Gdańsku?
Bez szans. Każda nowa twarz to dla mnie rekomendacja.
Czy z Gdyni do Gdańska przechodzimy?
No tunelami mają przychodzić, no to kanalizacją, tak.
Mnie znają, handluję z nimi.
Nie.
Dostarczam.
No i zombiaki stoją przed wejściem.
Hakon, jest tu stwór.
<laughs> Zajebiste pominięcie kurwa fabuły.
Mhm.
Bo to jest wyjec.
Nie za duży, strasznie szybki.
No.
Pewnie sprinter. Potrafią mieć przy sobie niezłe skarby. Ale tylko wprawny myśliwy zdoła takiego schwytać.
No, będąc wysoko w górze, a następnie przytrzyma L jeden. Brzmi jak pomysł. Dobra. No i klasa. O, a co to? Znajdę jeszcze. Aha!